Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w Red Alercie 3, tak naprawdę ponownie, bo jakiś czas temu na głównym kanale był Red Alert 3, gdzie graliśmy razem na najtrudniejszego bota na wyzwaniu. Dzisiaj zagramy sobie na dwa średnie boty, bez żadnego wyzwania.
Ale boty będą w drużynie.
Tak, <laughs> boty będą w drużynie i to już od razu jest, to już jest wyzwanie.
<laughs> Tak.
Bo przypominam, dla mojej żony to będzie druga rozgrywka, więc nie szarżujmy, nie szarżujmy. Dwa boty to jednak dwa boty. No nie wiem, mamy jeszcze zainstalowaną tę grę, to sobie stwierdziliśmy, a czemu nie zagrać, to sobie zagramy. No dobra, no to my jesteśmy Sowieci, oni są Alianci, czego chcieć więcej.
Kto wygra II wojnę światową?
Lecimy z tematem, ja tylko nie ustawiłem botom kolorków.
No trudno.
Trudno, nie będziesz wiedziała, co to jest.
Będę myślała, że sojusznik.
Tak, <laughs> dobra. Więc gramy sobie Sowietami, to spamujemy. Nie no, spamować nie będziemy. Tu na środku mamy jakieś budyneczki. Mamy dwie
A ja mogę jakoś zbudować bez... zbudować tam na środku,
bazę, czy co?
no powiedzmy taką bazę bez zbudowania sputnika?
No nie, musisz mieć sputnika. Bo bez niego to nie jesteś w stanie.
Tak się zastanawiam głośno po prostu.
No, no proszę cię bardzo.
<laughs>
W sumie inżyniera, ja już tu niedźwiadka zrobiłem, wyślemy go, zobaczymy. Może hajsy poproszę. Już robimy trochę. Nie, nie to, tego nie chcę. Tego nie chcę, tego nie chcę, to chcę. Potrzebujemy surowców w pierwszej kolejności. O, pieska. Pieska mają.
Już mają, ja biegnę misiem.
Okej, też mam misia. Misie kontra pieski, kto wygra?
<laughs> I mam dwóch już tych zwykłych ludzików.
<laughs> Dzików? Masz dziki?
<laughs> To kolejna frakcja z dzikami.
Co tam u ciebie dziki robią? No, a panowie, zakampmy się może w tych budynkach. To nie będzie taki głupi pomysł raczej.
Nie da się tam chyba wejść? Mi się wydaje, że to takie, to nie są takie... A może?
Nie, do tych budynków da się, jeśli mówimy o tych samych na środku mapy, to się da.
A, myślałam, że to raczej takie, wiesz, takie coś, żeby po prostu było. A misio nie wejdzie, misio nie wejdzie, misio nie jest kultura.
Na misie nie, no nie umiem otwierać drzwi, no.
Nie może mu ktoś przytrzymać?
<laughs> Dobra, wszystko działa. A, energia będzie problematyczna. Z energią może pójdziemy tutaj bardziej. Przeciwlotnicze jakieś zrobię, bo to z tym nigdy nie wiadomo.
Ja chcę iść w stocznię. <laughs>
Dobrze, możesz iść, ja ci nie bronię.
Broń mi.
Nie mam zamiaru.
<laughs> Dobra, energii brak przez chwilę.
Dobra. Ja nie wiem, co robią boty na średnim, ale liczę na to, że nic złego nie robią, nie? Tak se postawimy.
Dobra, wchodzę do budynku, a misio czeka tutaj sobie. A co ja w ogóle przejęłam? A nie, ja coś tam przejęłam. Platformę wiertniczą jakąś se przejęłam.
Cio? No tak. No bo tam inżyniera wysyłasz i surowce pobierasz.
A, to spoko.
Pasywnie. No ty tego już nawet...
Ej, pies u mnie stoi!
New construction options.
To go zabij. Dobra, idziemy w sierpy. Sierpy najlepsza rzecz na świecie. Ty, a ty czemu w sumie jesteś tutaj?
U ciebie też stoi pies?
Gdzie ty masz psa?
Insufficient funds.
No, przy mojej bazie szczeka na mnie.
Pies ci szczeka na przy twojej... Gdzie ty psa widzisz?
<gasps> O kur...
A tu jest! <laughs> Jak się niedźwiadek wystraszył psa.
Enemy engineer detected.
<laughs> Uwaga, bo coś tu chodzi.
Ej, już oni już mają! Co?
Oil derrick captured.
Co? Co? Oni już biegną na mnie.
Widzę.
Enemy units detected.
Widzę spokojnie. O kurde, ile oni już mają? No,
Misio, chodź, misio, chodź. Musimy to w odpowiednim momencie odpalić się.
spokojnie, sierpy to ogarną. Się nic nie bój, nie?
Wbijasz, misio?
Sierpy, chodźcie tu.
Ally is under attack.
I robisz wzmocniony Jest, dupa.
Ally is under attack.
Spokojnie, masz tam wieżyczki, to aż tak... Ej, nie! Mój misio, cofnij się do bazy. Jaki agresor...
Building.
O, udało się! Misio, jesteś MVP!
Insufficient funds. On hold.
<laughs>
Building.
Czy to zrobimy?
Atakują nas!
Tam u góry, wiem.
Na środku, tak.
Już biegłem do ciebie z pomocą. Ale spokojnie, już się zakampiliśmy, to tak... Jakie agresywne frajery, nie?
No.
Construction complete.
Moją kobietę będą bić.
<laughs>
Tej, a ty już... A, bo to już rozwalone. Czekajcie, a tu nie było coś takiego, że inżynier może naprawiać te budynki?
Enemy units detected.
Nie pamiętam, mówiąc szczerze.
Training.
To pomarańczowe to twoje, tak? <laughs> Bo ja...
Pomarańczowy to nie wróg, pamiętaj. Pomarańczowy to przyjaciel.
Dobra. No nie, low power, no właśnie robię coś, żeby było big power, no.
No to <laughs> big power. Ja wiem. Możemy zrobić sobie tak ze dwa sierpy, ale trzeba będzie zrobić przede wszystkim ciebie, przyjacielu. Co tam się dzieje na środku? Gdzie ja mam moje sierpy? Chodźcie.
A jak się naprawia?
Pieniądz.
Inżynierem pewnie?
Select target.
Nie, masz przycisk taki, właśnie tryb naprawczy na to nie zadziała, nie?
Enemy units detected.
Pod minimapą masz taki tryb naprawczy.
A unit is under attack.
Sprzedaj, a. Dobra. <laughs> A ja inżyniera tworzę.
Jumpujemy! Siup, siup! Pyk, pyk, dawać hajsy, frajerzy.
Dobra, potrzebuję więcej wieżyczek i potrzebujemy już w tym momencie fabryka by się
No i uciekł nam. Jakby coś się działo, to krzycz, nie? Ja ci pomogę.
Na razie jest w miarę ten, w miarę okej.
Dobra. Co ja żem zrobił? Nie to zrobiłem, co miałem zrobić, Boże.
O, ale straciłam wszystkich ten z budynku swoich.
Enemy units detected.
Ty, przyjacielu, stań tutaj, przydasz się kiedyś.
A unit is under attack. Unit lost.
Unit lost?
Our base is under attack.
Ojejku, panie Sputniku. Mają już też latające cholerstwa.
Mam tam Sputnika zrobić na środek?
No.
Dobra.
Możemy. Znaczy, chcesz się zakampić tutaj.
<laughs> A jak inaczej grać?
Okej.
<laughs>
No, my tutaj sobie zrobimy Sputnika. Ty tam czekaj, frajerze.
Enemy units detected.
Oni już mają tutaj ale my tam nie mamy.
Jak mają samą piechotę, to ja bym się tu wrzucił nawet. Open for business.
A i co tu się dzieje, że tak moi dostają od czegoś?
Od czego dostają?
Nie wiem. O, idą tutaj.
Our ally is under attack.
Co, gdzie?
A unit is under attack.
Tu są samochodami przyszli.
O nie, pomniejsza mi. Nie mogę jeszcze.
Czemu nie mogę... A, bo mam misia. Do budynku,
Chaos, chaos. Dobra, możemy już. Ja potrzebuję więcej surowców.
Building.
Nie, weźmy może czasami wlatują te rozsądy.
Enemy engineer detected. Air drone supplies upgrade authorized.
Tu coś się dzieje chyba. Chodźcie,
No, mają... To ja muszę się wycofać, bo ja nie mogę coś wejść do żadnego budynku, wiesz?
Cash bounty ready. Our base is under attack.
bo może dlatego, że już je przejąłem wszystkie?
Select target. Construction complete.
Mówisz o środku, no to... Nie, bo te są zepsute już, wiesz? Tam już nie wejdziesz.
Aha.
Dobra. Niszczymy to? Jak tu staniecie? Macie zasięg stąd? Za bardzo. Dobra, spadajcie stamtąd na razie. Tu już sobie robimy swoje. Zróbmy też na wszelki wielki przeciwlotniczą.
No mam tego sputnika. Podsyłać?
No podeślij, podeślij, czemu nie?
Training. Enemy units detected.
Ja tam tych powysyłam jeszcze do środka, żeby było tego więcej. Ty. W sumie ten dźwig może się przydać.
Construction complete.
A właśnie, bo ja chciałem sprawdzić, czy ja mogę... Nie no, inżynier. Mogę tylko sobie bunkry. No, zabunkrujmy się, co tam się będziemy przejmować.
Dobra, a mam kolejny punkt.
Ty, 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 ty. Wsiadaj też.
Construction complete.
Ty wsiadaj tu. Ty wsiadaj tam. No bo byśmy potrzebowali... A no tak, supergenerator jest jeszcze potrzebny.
Building.
Który trześniemy może tutaj.
Enemy units detected.
No bo tam jadą do ciebie, widzę.
Mówisz?
Oni tak by chcieli, a się boją. No dobrze.
Się nie dziwię.
Przynajmniej można spokojnie się rozwijać, się tam nie przejmuj nic.
<laughs> Coś lata.
Construction complete.
O, sputniczek poszedł się kochać.
Our ally is under attack.
Żyję jeszcze. Ja tam podeślę ci do pomocy, wiesz? No spokojnie.
Building.
Building.
I zajmujesz?
Dobra.
Już myślałem, że mi zajmujesz.
Nic nie zajmuje, nic.
<laughs> Nie jesteś mną.
Construction complete. New construction options.
No, dokładnie, dokładnie. Nie jestem tobą.
Building.
To jest dobre określenie, wiesz?
Building. Enemy units detected.
Tu zróbmy lotnisko.
Za mało mam przychodu.
Enemy base detected. Warning, a proton collider has been detected.
No to musisz więcej tych nastawiać kopalni.
Cash
A ty jeszcze
<laughs>
bounty ready.
tutaj widzę masz. I ty masz za mało przychodu.
Construction complete.
Ja nawet nie szedłem na wodę.
No, totalnie.
Ja tutaj na spokojnie. A ja sprawdzę, co tam bot w ogóle robi,
A ja mam za mało.
Enemy engineer detected.
nie? O kurde. Poproszę do góry was. Nara. <laughs> W sumie? Dobra, na razie
Building. Enemy units detected.
to jeszcze zróbmy.
Construction complete.
Chodź, przyjacielu, bo tu jeszcze jest.
To laboratorium by się przydało.
Tu sobie możemy założyć. Dobra.
Mam pierwszy ten, submariny. <laughs>
Brawo, ty chcesz w wodę się pobawić.
Tak, więc powiedz mi, gdzie, jak trochę ich więcej będę miała, to wtedy podejdziemy od jakiejś strony, to ja będę, wiesz, od wody strony ich naparzać, a ty będziesz od ten.
Building.
Okej. Chodźcie tu.
Construction complete.
No spokojnie, tam się rozwijaj, się niczym nie przejmuj.
Ciągle mi naloty frajer robi.
Our ally is under attack.
No, coś bot musi robić ostatecznie coś.
Enemy units detected. A proton glider
Niech czeka aż...
O, on ma już to, jak to nam rozpierdzieli bazę, to nie będzie wesoło.
Oil derrick captured.
Trzeba będzie w to pójść jeszcze taki.
A ja mu rzucę z satelity coś.
A rzucaj. Dobra, zrobimy sobie czołgi młoty w sumie. Ja tam w wodę się nie bawię, wiesz?
Our base is under attack.
O, u mnie są.
Co, gdzie?
Our ally is under attack.
A, to tam jakieś małe pierdki. Uważaj, leci bombowiec znowu. Ten to chyba na twoją bazę leci, mi się wydaje, wiesz?
Our ally is under attack.
O kurde, low power.
Tam ci podeślę może.
Enemy units detected.
O kurde, nie zdążę zrobić.
Uważajcie.
Błagam.
Pamiętaj, że jest coś takiego jak supergenerator, nie? A on ci da jeszcze...
No mam już jeden.
A masz. No to dobrze, że masz.
Dobra, już powinno ten. A to twoje są, dobra.
Dzień dobry. Proszę mnie nie bić.
Building.
Ja sobie nie życzę. Ja tam podesłałem ci do pomocy, żebyś... Gdzie wy jesteście? Tego tu. Ej, wy nie możecie? Przepraszam. A to jest przeciwokrętowy.
Our base is under attack.
Nie, zupełnie to, czy to drugie, kurczę, pomyłka. To było przeciwlotnicze.
Construction complete. Building.
Dobra, to te muszę zrobić. Pomyleczka. Pomyleczka.
Enemy engineer detected.
Sprawdzę, czy młotami coś tu zrobię. A chodź, kolego. Czy mogę tu przeskoczyć? Dobra, pilnujesz tam sytuacji?
Staram się na...
Oni tu jeżdżą u góry.
No widzę już, no ten. Dobra, ja mam trochę miałam porobione.
Atakują środek, uważaj. Trzeba ich powstrzymać. Chodźcie, młoty.
A unit is under attack.
Jakoś dajemy radę jeszcze. Młoty. Dobra, jest. Widzisz, wyszkolimy cię w jeden księżyc. Będziesz mistrzem tej gry. Spokojna głowa.
Rozwalamy. Gdzie są moje ropuchy? Chodźcie ropuchy, przydacie się tu.
Tu widzę, problem jest bardziej,
Enemy units detected.
Co się dzieje? Nic się nie dzieje.
że ja tu nie mam... Dobra, przyjechały nowe posiłki. Co tu jest?
Gdzie? Co?
U nas? Przy tym?
Gdzie? To? No to sobie bazę zbudował.
Nie, tu wybuchło przecież mam wszyscy tutaj coś. Nie, taka bomba z nieba rzucona była.
A... No to umiejka.
Czy...
No chyba boty mogą korzystać z umiejek.
Ale ja nie wiem, co to jest po prostu, o to mi chodzi, wiesz?
Orbital drop ready.
W takich kategoriach to mówię.
Już tego nie ma. To tam satelitę rzucił, chociaż nie wiem, alianci mają satelity?
Our base is under attack. Collector is under attack.
Ja wiem, co tam się dzieje. Też bombujecie? Dobra.
Repairing.
Dobra, trzeba zakończyć tutaj działanie.
Enemy units detected.
Trzeba zakończyć działanie tego wszystkiego.
Ej, są jakieś zbieracze rudy wodnej, wiesz o tym?
W sumie olejmy żelazo.
Building.
Że na wodzie ci zbierają.
No tak.
Dobra, od której strony którego? Chcesz, zielonego czy żółtego?
Building.
Żółtego, bo żółty ma już to takie, co robi bziu bziu za...
Dobra, to ja tam podsyłam swoją ten.
A nie, zielone też ma. Czemu ja tego nie widziałem? Tak patrzę, no to przecież tu są dwa odliczenia.
Our ally is under attack.
Coś tam cię bili. Dobra, ja już tam jadę, zobaczę, co się dzieje.
Enemy engineer detected.
Ja już podchodzę do żółtego.
Our building has been infiltrated. Construction complete.
O nie! Świnie, dobra. Żółty ma armię.
Ja mam podejść?
No chodź, chodź, chodź. No zrobimy to w 3 sekundy, jak tu będziesz.
Dobra.
A unit is under attack.
Będzie milej po prostu w dwie osoby, nie?
Enemy units detected.
Okej, okej.
Dobra, do tyłu na chwilę. Idziesz, idziesz.
Okay. Wycofaj, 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 wycofaj.
Widzę, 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 widzę. I teraz będzie leciała. Nie, jak to tak leci? Uważaj! <laughs> Przyjęłaś na siebie, na klatę te.
Na mojego ulubionego jeszcze robocika dostałem.
A unit is under attack.
Czyli wy w sumie... A nie, no coś tam robicie niby. No możecie rozwalać.
O kurde! Wywalił wszystko mi w bazie.
Our ally is under attack.
Jakim cudem?
No tym bombą taką, którą ciągle...
Ale on jeszcze nie, tej bomby nie użył.
To nie wiem, czym on tam robił, ale wszystko wywalił. Sputnika, całą armię. To on co chwilę... A, on takimi... Co to jest?
Warning, a proton collider has been launched.
Bombowiec stulecia.
A fajnie, że ja sobie użyłem, kurde.
Our construction is under attack.
Dobra, wymłoty.
Our base is under attack. Low power.
Tam, ja dostałem.
Enemy units detected. A unit is under attack.
Jest problem, ja dostałem.
Building.
Muszę porobić generatory. Młoty, rozwalać mu to. Dobra.
Our ally is under attack.
Rozwalamy wszystko, co się da. Ja tu trochę pobiję, ale na spokojnie, nie? To jeszcze nie koniec przygody.
Construction complete. Unit lost.
Moje idą, jadą.
A, zapomniałem o was.
Włazimy, włazimy na ten.
A ty tamtego bij.
Wy nie możecie? Nie no, wybijecie, dobra. Bo wy macie takie przyciąganie śmieszne, tylko już nie ma do kogo przyciągnąć.
Our ally is under attack. Enemy units detected. A unit is under attack.
Się tyle dzieje, że człowiek nie ogarnia w pewnym momencie. Dobra, co mi tak? To proszę naprawić, to proszę naprawić, to proszę naprawić.
Repairing.
Wszystko naprawmy tam. Będziemy się przejmować, kurde.
Dobra, to ja nie mogę mu za bardzo ten.
Tam rozwalamy. Gdzie są moje czołgi? Jadą. Co one miały? Przełącza się na harpun magnetyczny, po którego przyciąga do siebie pojazdy, żeby je potem zniszczyć. No to jest w sumie spoko.
Chodź tutaj Sputnik, rozstaw się tutaj.
Jak tam?
Znowu to gówno leci.
A, zapomniałem, że te mam. Dobra, sprawdzę co u zielonego. No leci bombowiec.
A unit is under attack.
Nie.
Ja mu wszystko tu niszczę ten, to co tam ma, żeby...
Mi się to...
Tu, uwaga!
Unit lost.
Wszystko mi zniszczył.
Bombom?
Nie, tutaj coś stoi i się odlicza. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. No niestety, nie mam pojęcia dalej, co to jest.
No dobrze, spokojnie,
Warning,
<laughs>
denerwuj, nic się nie dzieje. Olej temat. O nie,
Our ally is under attack.
moje tu nie patrzyłem. Dobra, ja to rozwalę mu w sumie. To wypadałoby szybciej zniszczyć. A wy jak możecie, to A. W sumie możesz go przyciągnąć? Nie. O, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Dawaj. I to rozwalamy. Robisz mu coś?
Bazę mi rozwalił chłop.
No, możliwe, że użył bomby. Spokojnie, no to możesz ją naprawić. Nic się złego nie stało. Dobra, zróbmy więc...
Building.
O, to zrobimy w sumie tak. Może nawet zrobimy drugie.
Building.
To tak brzydko to buduję.
Enemy commando detected.
A to ty jesteś...
Our ally is under attack.
Boże, ja przez chwilę myślałem, że ten czołg to jest przeciwnik, nie?
<laughs> Nie, tam mój.
Bzią. Przytulamy się i rozwalamy. To jest miłość. Aha.
Enemy units detected. A unit is under attack.
Możemy się tu jeszcze schować?
Construction complete. Orbital drone ready.
Niby możemy.
Low power.
Tak, tak, właśnie widzę, że jest low power, to jest problem.
Building.
Szybko generator.
Our ally is under attack.
Dobra. Ty, ty.
Our ally is under attack.
Panie Alej, zaraz ci pomogę. Aha, ty tu w ogóle.
A tu wszedł jak coś.
Select target. Enemy commando detected.
Wiem. Zaraz ogarniemy, no spokojnie.
Enemy has been defeated. Construction complete.
Dobra, jeden pokonany, już został tylko jeden przeciwnik.
Pokonany? Poszedł sobie?
Pokonany.
Dobra.
Znaczy ten żółty, zielony został do pobicia. Zaraz się tam wybronimy. Nic się nie bój.
Idę rozwalać mu moimi podwodnymi łodziami.
Bardzo dobrze. Dobra, jak zrobiliśmy, to tu zróbmy wyrzutnie.
Building.
Dobra, Sputnik jakiś.
Building.
Sterowce to już za późno. Co dla picu zrobimy.
Building.
Zniszczył mi koszary, tak.
W sumie tu równie dobrze mogłem zbudować. Pa, pa, pa.
A to ma jeszcze? Gdzie się dowiem, czy jest jeszcze coś w kopalni?
W sensie?
No bo chyba się ruda kończy czasami, co nie?
Gdzie? Tak, no klikniesz na kopalnię, to jest napisane tam ile...
Construction complete.
Przytulamy się, przyjacielu. O, jak się pięknie przytulił. A z tego też możesz przytulić, nie? Przytul go. Przytulamy. No. Przytulamy go. <laughs> Chodź tutaj, do tatusia. Siups. Tak chcę się poprzytulać. <laughs> Ojej, to jest piękna jednostka. Dobra, chodźcie tu.
An ore mine is nearing depletion. A unit is under attack.
Ej!
Insufficient funds.
Mi też już się wyczerpują. A, bo ja tu w ogóle straciłem. Zaraz mi zajmiesz pewnie.
Building.
<laughs>
On hold.
A nie, zrobiliśmy stąd. Dobra. Idziemy bombardować. Czy stąd byśmy mieli zasięg? Chodź.
Nie, ja się wszystkim, co ma na ziemi w tym momencie mu rozwalam, bo mnie wkurzył, wiesz?
An ore mine is nearing depletion.
Dobrze.
Insufficient funds.
<laughs> Ja się zdenerwowałam.
Bardzo dobrze. No zrobimy z ciebie prosa, no. Spokojnie.
Mówisz, będę ten, już tylko w Red Alerta grać.
Tak. O, ty się tu rozbudowujesz, świnio. Dobra, weź to wyłącz, bo to chyba szybciej tak rozwalisz, co?
On hold.
Pewnie, że tak.
Insufficient.
Zróbmy mocniejsze i super mocniejsze.
Orbital downpour ready. Construction complete.
My tu zaraz...
Low power.
Gdzie mi z energią?
Building.
Gdzie mi z energią, świnie?
A unit is under attack.
A, Nataszka mi, albo co jakaś inna baba, jakaś pływaczka, Tania mi weszła do statku i mi zniszczyła go.
A no tak, jest tutaj Tania. Płynie sobie.
Insufficient funds.
Dobra.
Enemy units detected.
Weźmy na salwę.
Construction complete.
A co trzeba zrobić? Imploder próżniowy, tak? Żeby tam te takie wielkie bomby, czy co?
Tak, tak. A wy...
Enemy commando detected.
Aha, by... O nie, bomba, uciekać!
Vacuum imploder ready.
Run! Nie wiem, jaki to, nie pamiętam, jaki to ma duży zasięg.
A unit is under attack.
To wybuchnie kiedyś?
No o takie coś co chwilę mi rzucał tamten, wiesz?
No ma prawo. A to wybuchnie kiedyś?
Ale...
Aaaa!
Enemy units detected.
<laughs> A rozwalcie to.
An ore mine has been depleted.
Ja już mogę bombować? To tu jest.
Select target.
Bombujemy. Patrzcie go.
A jak się naprawia jednostki?
Jednostki, znaczy pojazdy to możesz, jak postawisz dźwig.
A.
Dźwig miażdżący, ostatnia pozycja.
A unit is under attack. Select target.
Róbmy tu.
An ore mine has been depleted.
No dawaj, dawaj, leć. Lecisz. Leci, leci, nie widzę.
Jak postawię kilka koszar, to będą się szybciej jednostki robić?
No w każdej osobno będziesz robiła.
A.
Ciekawa kombinacja, że stawiasz kilka, a się szybciej...
An ore mine has been depleted.
Ojeju, nawet spoko to by było.
No ja myślałam, że na takie zasadzie to dziasko, a tu są okienka tylko.
Psiu! Przytulamy się. Piu, piu. No może teraz te precyzyjne byłyby lepsze, ale większa zabawa jest, jak się rozwala na mniejsze.
A unit is under attack.
Piu! Naprawdę? No, to mówisz kolejna rzecz, to 1 na 1 gramy. Już się wyszkoliłaś.
Nie, ja nie umiem.
An ore mine is nearly
Oj, tam nie umiem. Czy ty... Panie, co ty liczysz? Chcecie dostać z rakiet, frajerzy? Uciekać. Ja nie wiem, czy to friendly fire'y jakie nie będą.
A unit is under attack.
Piu, piu, piu.
Jak coś, to ja idę. Tam widzisz mnie?
Ale to chodź, zapraszam.
Enemy units detected.
Zapraszam. A, tu przypłynęła.
I wychodzę!
Cała wielka flota przypłynęła.
To ty już załatwiłeś tutaj chłopa chyba.
Być może. O, nawet. Ja nie wiem, stateczki w RTS-ach to dla mnie zawsze coś, czego mi się nie chce robić. No nie wiem. A, kaczucha jeszcze. Alarmowa. Ale on gdzieś coś jeszcze...
Znaczy on tutaj, tu jeszcze ma port.
Gdzie?
Idziemy, chłopaki. Chłopaki, co się blokujecie? Chłopaki, no!
<laughs>
Chłopaki jak zwykle.
A tu on ma. Ja to rozwalę. Weźcie, zmieńcie.
No mnie chłopaki się trochę ten...
Enemy units detected.
Uznały, że inaczej będą płynęły.
Walimy. Walimy, nie śpimy. Jak chcecie teraz 1 na 1 między nami, to koniecznie dajcie w komentarzu się O, 1000 łapek w górę i będzie 1 na 1.
1000 łapek w górę i wtedy do...
Możecie jakieś challenge porobić, żeby nie skończyło się po 5 minutach. Panie bocie, czemu pan jeszcze żyje? Kto panu pozwolił żyć?
Our ally is under attack.
W teorii, czekajcie, zmieńmy. Damy radę, tak? Nie, to ja muszę prawym. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi.
An ore mine has been depleted.
<laughs>
Ty we mnie strzelasz?
Być może. <laughs> Ciu, ciu, ciu. Nie, tutaj mocno nie biłem.
A unit is under attack.
Frajer.
Ej, tu jeszcze... Tej bocie, co ty robisz?
Możesz przestać we mnie strzelać?
Ty, ale ten bot jest...
On ma tutaj koło ciebie przecież.
Co, gdzie?
No tu ma jakąś elektrownię.
A to. Ale nie, no jak on nie ma już nic, co tworzy jednostki, to powinno się poddać.
A tamto drugie się poddało? Jest.
Nie, a nie, trzeba tu wszystkie budynki poniszczyć.
Chyba tak mi się wydaje.
Tyfy? No, jest zwycięzca, jest zwycięzca.
Taki typu. <laughs>
No to mówię, jak chcecie zobaczyć jeden na jednego w naszym wykonaniu, to koniecznie dajcie...
Ej, pa jak wystrzeliłam na koniec.
Ty?
Byłam lepsza od ciebie.
No bo miałaś więcej, bo to są jednostki, ty patrz na podsumowanie.
A, no to na koniec, no to tak, no to tu miałam...
A nie, nie ma to takiego kreskowego podsumowania. No miałaś więcej budynków przez większość czasu ode mnie. Zawsze miałaś więcej budynków ode mnie.
A zasobów? Też mi.
Zasobów też miałaś, widzisz, jesteś lepsza.
<laughs>
Dlaczego nie chcesz przyjąć wyzwania na jeden na jednego, no?
Ja tylko nie umiem grać po prostu. <laughs>
1000 łapek w górę i gramy jeden na jednego, moi drodzy.
Tak.
Nic trudnego. W każdym razie, jeśli ten materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie go ocenić oraz skomentować. Od nas to tyle. Trzymajcie się!
Pa, pa!